Wywiad z Łukaszem Lewandowskim. Cześć Łukasz, zrobię dzisiaj z tobą wywiad o piłce nożnej.
Siemano, siemano, siemano. Dobra, dawaj.
Łukaszu, na początek powiedz mi, ile masz lat?
No, 11.
Dobrze, to teraz zaczynamy wywiad. Ile graczy gra na boisku w piłce nożnej?
11.
Dobrze, jaki numer ma Cristiano Ronaldo?
7.
Jaki numer ma Lionel Messi?
10.
Podaj mi jedną nazwę piłki.
Brazyłka.
Dobra. Gdzie był w tym roku mundial?
Brazylia.
Jaka drużyna w tym roku na mundialu zajęła pierwsze miejsce?
Niemcy.
Z kim na mundialu Hiszpania przegrała z Holandią? Ile przegrała Hiszpania z Holandią na mundialu?
5-0.
Nie, zła odpowiedź. 5-1.
Kurde.
Masz minus 1 punkt.
Dawaj.
W jakim klubie gra Cristiano Ronaldo?
Real Madryt.
W jakim klubie gra Lionel Messi?
Barcelona.
Dobrze. Ostatnie pytanie dla ciebie za 100 punktów. Jaki numer ma Neymar?
11.
Brawo, Łukasz! Łukasz zdobył łącznie 108 punktów. Brawo, Łukaszu! No, musisz mi dać cześć. Dobrze, bardzo. Brawo, Łukaszu. Jak to uprzejmie, proszę się pochwal, jak ci się robiło te pytania.
No proste. Trzeba było słuchać umysłu umysłowego.
Tak, i co dalej, Łukaszu?
No tyle.
Dobrze, to pożegnaj się z widzami. Pożegnaj się.
Siema wszystkim. Jo, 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 jo.
Ja pozdrawiam, Łukaszu, pozdrów twojego brata Roberta Lewandowskiego, dobrze?
Spoczka ziomuś.
Do widzenia, siema!